No to proszę powiedzieć w takim razie właśnie, jak będzie wyglądała sytuacja w tym tygodniu na A4 podczas Światowych Dni Młodzieży. Czy możemy liczyć na darmowe przejazdy?
Będziemy mogli zawiesić pobór opłat na A4 Katowice-Kraków w sytuacji, kiedy natężenie ruchu będzie tak duże, że będą tworzyły się znaczące zatory na punktach poboru opłat, które mogłyby być źródłem zagrożenia bezpieczeństwa podróżnych albo poważnego zakłócenia komfortu podróżowania autostradą.
A proszę powiedzieć, co to znaczy znaczne zatory?
Nie będziemy się posługiwać jednoznacznymi liczbowymi danymi dotyczącymi na przykład długości zatoru albo czasu oczekiwania na przejazd przez bramki. Stalexport Autostrada Małopolska S.A. będzie takie decyzje podejmował na bieżąco, elastycznie w zależności od tego, jak będzie wyglądała sytuacja przede wszystkim na autostradzie, ale także na innych drogach prowadzących do Krakowa.